Jestem bardzo miło zaskoczona, ponieważ udało mi się sprzedać parę rzeczy. Sam widok, że komuś to, co robimy, się podoba, myślę, że jest ważny, że nasza sztuka znajduje odbiorców i po prostu trafia do ludzi. I myślę, że to też jest równie ważne, co sama sprzedaż, bo to też potrafi nakręcać do działania.
Bardzo się cieszymy z tego powodu, że możemy uczestniczyć w targach. Wydaje mi się, że jest to unikatowe wydarzenie. Jest to ważne, żeby tych właśnie młodych artystów wspierać, dawać im szansę i przede wszystkim tą przestrzeń, w której mogliby realizować takie rzeczy jak tutaj.
Atmosfera jest świetna, reakcje ludzi, gości są fantastyczne, napędza to jak po prostu woda na młyn. Moim zdaniem twórcom nam jest to bardzo potrzebne. Energia niesamowita.
To jest taka okazja, żeby nie tylko jakby z klientami, czy kolekcjonerami, czy z galeriami się spotkać, ale też wzajemnie wymienić poglądy. Świetna impreza.
Bardzo cieszę się z tego, że moje prace się podobają. Odwiedziło mnie sporo znajomych, poznałem też fajnych ludzi i naprawdę cieszę się, że tutaj jestem.
Nówka Sztuka to super inicjatywa. Jest to możliwość pokazania tego, co robimy, możliwość też nawiązania nowych kontaktów.
To jest jakaś taka okazja, żeby powiedzieć, o co mi chodzi, nie? Że czasem same prace mogą być trochę niezrozumiałe, trochę takie hermetyczne, a kiedy ktoś zapyta, o co chodzi, albo kiedy ktoś chwilę stoi i się zastanawia, ja mogę coś dodać więcej od siebie. Mogę powiedzieć, skąd się to wzięło, skąd te kolory. Naprawdę się cieszę, że mam tą okazję być tutaj.
Muszę powiedzieć, że jestem bardziej niż zaskoczona pozytywną atmosferą, jak i odbiorem mojej sztuki. Na pewno będę chciała wrócić po więcej.
No czuć, czuć ducha, czuć ducha tutaj.